Siemanko, witajcie, witajcie bardzo serdecznie w odcinku, w którym dokładnie, no, w drugim odcinku z serii tam, no tutaj macie napisane. No. <clears throat> Świat nazwiemy sobie standardowo. Dobra, nazwiemy go sobie tak, jak chcę. Nazwiemy go sobie Minecraft. Nie wiem, czy to w końcu pisało się Classic, czy Early Classic. Pewnie coś się tam różniło, ale zawsze mówię Early Classic. Albo nazwiemy go po prostu Classic, tak jak tutaj się nazywa. No i co? Tylko pokażemy, ile FPS-ów mamy. <laughs> 3 FPS! Dobra, nie wiem, dlaczego tak zamula, ale... Dobra, w pierwszym odcinku mówiłem wam wszystko, to była cała instrukcja, jak tą wersję obsługiwać. Czekajcie, może mam za duże renderowanie włączone. Albo czekajcie. Coś się powiększyło teraz, no nie? Mam 6 FPS-ów. No dobra, coś to poprawiło. No teraz mamy 2. To zróbmy na krótki. O, dobra. Dobra, zróbmy na normalny. No dobrze. No poczekajcie, sprawdźmy, co mi tak zamula. Tu coś Dobra, sprawdźmy, jak tego menedżera się robiło. Mhm. Numlock, numlock. Nie, nie wiem. U was tak nie powinno zacinać. Dobra. No. Dobra, trochę już coś się polepsza. <clears throat> Numerkami sobie wybieramy bloczek. Dobra, cobblestone. <laughs> Nie widzicie te partyklesy, jakie teraz z tego węgla wychodzą? O, ja nie mogę, co tu się dzieje? 1 FPS, no. Możliwe, jak te partyklesy teraz 5 jumpów. Nie, coś mi tu nie pasi. Dirt? B się kupuje. O kurczę, B mamy ekwipunek, widzowie.
No bardzo miło, gdyby mi się chciał tylko. No. To szybko controls i to albo na I sobie zmieńcie. Ja sobie na I. Już nie. E. Equipment. Czyli jednak jest tu jakiś ekwipunek, widzicie. Select block. Tylko że to takie brzydkie bloki, że ja nie wiem. A jest szyba! Co ja myślałam, że nie ma szyby, no. Kurczę. Widzicie, trzeba było tylko wejść w ustawienia i jakiś kwiatek. Nie, no, chyba tak nie powinno bagować. A tak, my mamy te 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bloków. Mamy te parę bloków. Mamy tam te parę bloków, no i no cóż, no trzeba się nimi chociaż cieszyć. Jaki bloczek wybierzecie? A sadzonki w ogóle coś tu wyrasta? Weźmy na samą górę. O Jezu. Chwilę się skraszuje już cała gra. Cały system. Dobra, za chwilę znajdziemy się na powierzchni. A da się wybrać chociaż węgiel? Dziadowo, ale się nie da. Kurczę, ja zapomniałem, jak to się buduje już.
Ach, nie wiem, czy coś w ogóle schodzimy. Znaczy wchodzimy na górę. Jak tak, no to dobrze, a jeśli nie, to trzeba będzie o tędy wyjść, o. <clears throat> No i co? Jesteśmy na powierzchni. Możliwe, że buguje tak dlatego, że... A no. Że to jest przeglądarca, a przeglądarka wiadomo, najwięcej pamięci zżera przecież. O kurczę, gdzie ja spadłem? No nie wiem, wersja mi się bardzo podoba. Bardzo ładna. Mam tak lagować nie powinno. Może po prostu trzeba odświeżyć. Czekajcie. Co to ja chciałam zrobić? A dobra, odświeżyć stronę. Tak, chcę odświeżyć, nie pytajcie się, przecież ja wiem, co robię. Dobra, dzisiaj <laughs> chyba się już to nie załaduje, dlatego trzymajcie się, ja się z wami żegnam. No i co? No, co można jeszcze powiedzieć? No, że się z wami żegnam, ale to już mówiłem, to cześć, po prostu cześć.